Odcinek ósmy. H jak Hedge Fund. Witam w ósmym odcinku mojej serii. Hedge Fund to rodzaj funduszu inwestycyjnego, który ma za zadanie zarabiać pieniądze dla swoich inwestorów poprzez różne strategie inwestycyjne. Co odróżnia hedge fundy od tradycyjnych funduszy inwestycyjnych, to większa elastyczność w stosowaniu różnych strategii, jak również zdolność do zarabiania zarówno na wzroście, jak i na spadku wartości różnych aktywów. W prostych słowach, hedge fund to taki fundusz, który stara się osiągnąć zyski dla swoich inwestorów, używając różnych taktyk i strategii inwestycyjnych, nawet w warunkach trudnych dla rynków finansowych. Załóżmy, że istnieje hedge fund o nazwie Global Strategy Hedge Fund. Ten fundusz może używać różnych technik, takich jak krótkie pozycje, inwestowanie w taki sposób, żeby zarabiać na spadku wartości aktywów, czyli fundusz może pożyczyć aktywa, sprzedać je, a następnie kupić z powrotem, gdy ich cena spadnie, zwracając pożyczone aktywa i zarabiając na różnicy cen. Drugą techniką używaną przez hedge fund może być użycie dźwigni finansowej, wykorzystywanie pożyczek, aby zwiększyć ilość inwestowanego kapitału i potencjalne zyski, ale także zwiększa ryzyko straty. Kolejna technika to na przykład inwestycje w różne aktywa, nie tylko akcje, ale także obligacje, surowce czy inne instrumenty finansowe. Inną techniką może być aktywne zarządzanie portfelem. Częste dostosowywanie portfela inwestycyjnego w zależności od zmieniających się warunków rynkowych. W ten sposób hedge fundy starają się zarabiać na różnych rynkach i sytuacjach, nie tylko w okresach wzrostu, ale także w okresach spadku. Ważne jest jednak zauważenie, że ze względu na swoją bardziej skomplikowaną strukturę i większe ryzyko, hedge fundy są zazwyczaj dostępne dla bardziej doświadczonych inwestorów. Zapraszam na kolejny odcinek za tydzień, w którym przedstawię Wam, czym jest inflacja. Dzięki za obejrzenie. Jeśli film Ci się spodobał lub Ci w czymś pomógł, będzie fajnie, jak zostawisz lajka i subskrypcję, zostawisz komentarz, a może zdecydujesz się wesprzeć kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w opisie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.